Dzień dobry. Ja nazywam się Tomek Bronowicki i dzisiaj będę miał przyjemność zaprezentować dla Was strzyżenie. To jest Magda, moja modelka, z którą dzisiaj będziemy współpracować. Generalnie trendem coraz większym w strzyżeniach staje się dopasowanie nie tylko fryzury do czynników stałych, takich jak linia zarostu, struktura włosów, ale również do osobowości. My już mamy ten etap za sobą, jesteśmy po procesie konsultacji, więc możemy przystępować do strzyżenia. Struktura włosów Magdy to są włosy, które są lekko falujące się. W miarę osiąganej długości zaczynają być coraz bardziej kręcone. Natomiast w momencie, kiedy są krótkie, to są włosy, które dosyć mocno przytulają się do głowy. Moim pomysłem na to strzyżenie jest stworzenie kształtu, który będzie kształtem okrągłym, czyli będę strzygł włosy od twarzy w kierunku tyłu, tak aby maksymalnie blisko przytulić włosy do głowy i spowodować takie zaokrąglenie, które nie będzie szerokie w jednej części głowy i drugiej. Natomiast w strefie góry spowodować dysproporcje różnych długości po to, aby efekt lekkości i miękkości włosów wydobywał się wraz z strukturą, którą ona posiada. Pierwsza strefa, którą sobie wydzieliłem, to jest strefa, która wychodzi od najszerszego punktu kości czołowej, przechodzi delikatnie unosząc się do góry w kierunku kości potylicznej i od tego momentu zaczyna w naturalny sposób opadać w dół, a także zewnętrzna część sekcji dochodzi do miejsca, gdzie mamy wyrostek sutkowaty, czyli najszerszą część układu kostnego z tyłu głowy. Strzyżenie rozpoczynam od pierwszej sekcji, która będzie wydzielona równolegle do kształtu linii zarostu. Moje sekcje będą miały szerokość około pół centymetra i przy pierwszej sekcji określam sobie długość, kształt i ciężar pasma pamięci, które będzie przenoszone do każdej kolejnej sekcji. Tworząc kształt okrągły, czyli włosy są minimalnie dłuższe z przodu i będą delikatnie wydłużać się do tyłu, bardzo istotną kwestią jest kształt głowy i podążanie za kształtem głowy. W pierwszej strefie, czyli tak mniej więcej do wysokości ucha, podążam za kształtem głowy, unosząc włosy do poprzedniej sekcji i strzygąc je na wysokości mojej strefy, czyli nie przenoszę tego ciężaru włosów i długości powyżej głównej strefy, jak również i poniżej. Kąt, który sobie określiłem, jest gradacją, czyli przesuwa maksymalnie ciężar do góry, a przeczesywanie włosów do poprzedniej sekcji pozwala minimalnie wydłużać je w kierunku ucha. Dochodzę do miejsca, gdzie mam połączenie dwóch stref, strefy boku i strefy tyłu. I w tym miejscu, żeby nie zbudować zbyt szerokiego kształtu, zaczynam zaokrąglać kształt, czyli można powiedzieć, że podążam bardziej za kształtem głowy.
Rozpoczynając strzyżenie od tego punktu, przechodziłem sekcjami, które były ukośne w kierunku tyłu głowy. Każda sekcja była doczesywana do poprzedniej, tworząc kształt okrągły. Wydłużałem włosy minimalnie w kierunku tyłu głowy. Przechodząc między płaszczyzną boku a płaszczyzną tyłu, tworzyłem większe zaokrąglenie poprzez przesuwanie się za kształtem głowy bardziej niż w płaskiej strefie boku. Doszedłem do momentu, w którym moja sekcja jest centralnie na środku głowy i od tego punktu będę wykonywał sekcje rotacyjne, czyli wychodzące wszystkie z jednego punktu, tak aby dalej, dokładnie w taki sam sposób, przeczesując włosy do poprzedniej sekcji, tworzyć kształt okrągły, który będzie przechodził aż do tego punktu. Kolejną strefę wydzielam sobie od centralnego punktu na środku potylicy, natomiast linia sekcji będzie schodziła minimalnie niżej niż po prawej stronie głowy. Prawy bok strzyżony w kształcie okrągłym rozpoczynałem strzyżenie od twarzy, każda sekcja doczesywana do poprzedniej, tak aby spowodować minimalne wydłużenie włosów w kierunku tyłu. Lewa strona, sekcję będę dzielił diagonalnie, rotacyjnie od tego punktu, czyli każda sekcja będzie wyglądała dokładnie tak. I strzygł włosy w taki sposób, żeby od środka głowy z tyłu minimalnie wydłużać je w kierunku twarzy.
Strefę szczytu głowy podzieliłem sobie na trzy główne strefy. Jedna diagonalna sekcja wychodząca w kierunku lewego boku, druga diagonalna sekcja wychodząca w kierunku prawego boku, co oddzieliło mi strefę przodu w formie grzywki, która jest asymetryczna i przesunięty jest jej cały ciężar na lewą stronę. Strzyżenie będę rozpoczynał od pierwszej strefy, która jest z tyłu. Sekcję będę dzielił równolegle do strefy dołu, czyli tej strefy, która już jest ostrzyżona, i wszystkie włosy strzygł krótsze z tyłu, wydłużając je w kierunku twarzy. Kolejna główna strefa po prawej stronie głowy to są włosy, które, którego wierzchołek sekcji głównej wychodzi w kierunku drugiego boku i dochodzi do najszerszej części czoła z prawej strony. To będą włosy, które będę dzielił w diagonalne sekcje do przodu, łączył sobie długość z długością poprzednio strzyżonej sekcji i wszystkie włosy wydłużał w kierunku twarzy w zmienionym kącie w stosunku do strefy, która jest po lewej stronie. Jedna strefa z drugą nie będą łączone, natomiast długość w pierwszej części, czyli w miejscu zaokrąglenia głowy, będzie to długość, która wynika z długości włosów po drugiej stronie głowy. Natomiast od najwyższego punktu na szczycie będę wszystkie włosy przeciągał lekko, czyli zmieniał kierunek wyczesywania w kierunku tyłu, tak aby wszystkie długości zwiększały mi się w stronę lewego boku. Czyli kształt strzyżenia będzie wyglądał tak.
Strefę przodu będę strzygł, dzieląc diagonalne sekcje wychodzące wszystkie z jednego punktu. Dopasowywał sobie niezależną długość od poprzedniej strefy i strzygł włosy od najkrótszych w miejscu narożnika sekcji do maksymalnie wydłużających się w kierunku przodu. Przechodząc do suszenia, <clears throat> użyję mleczka Oil w celu nadania większego nawilżenia włosom, bez oczywiście ich obciążenia i większego nabłyszczenia. Nałożę produkt, myślę, że w ilości około dziesięciu aplikacji, równomiernie rozprowadzając go na długość włosów. I przejdę do suszenia, gdzie będę suszył włosy w wielu kierunkach, tak żeby nie ukierunkowywać ich w żadną ze stron, ale starał się będę suszyć maksymalnie płasko włosy, czesząc je szczotką po głowie w różnych kierunkach.
Po skończonym suszeniu będę dopasowywał kształt w miejscu linii zarostu, tak aby jak najwięcej wydobyć z tego naturalnego sposobu układania się włosów. Zakończenie kształtu będzie bardzo miękkie, lekkie, takie minimalnie ponacinane, czyli włosy będą miękko łączyły się jakby z konturem i wchodziły sobie w, w, opadały na, na ciele. Lewy bok jest nieco dłuższy i jakby pozostawię tą, tą dysproporcję i lekkość włosów na końcach, jeszcze dodatkowo nacinając mocno włosy w środku i punktowo redukując trochę ciężaru. Drugi bok, czyli krótszy, będzie pozostawiony tylko miękki kształt włosów nachodzących na ucho, natomiast za uchem cały kontur będzie dosyć wyraziście geometrycznie ostrzyżony. Jeżeli chodzi o długość włosów na koronie, te niepołączenia, które tutaj pozostają, sprawdzę tylko i popracuję wizualnie, tak żeby poszukać jeszcze tej estetyki, o którą, na której mi zależy i tej lekkości włosów na końcach, która będzie dopasowana do struktury włosów Magdy. Do stylizacji włosów Magdy użyłem produkt Definition Mist po to, żeby uzyskać trochę więcej tekstury i dosyć duże nabłyszczenie. Nakładałem go od nasady po końce, tak aby końce włosów sprawiały wrażenie delikatnie mokrych. No i tak wygląda efekt końcowy. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Zapraszam do obejrzenia.